Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję angielski klasyk, czyli Bangers and Mash. Użyję do tego mojej domowej białej kiełbasy na soli. Jeżeli zrobicie sobie taką kiełbasę, to koniecznie musicie zrobić to danie, bo naprawdę jest łatwe, proste i przepyszne. Jesteście ciekawi, jak to przygotować? To zapraszam na przepis. Przepis zaczynamy od ziemniaków. Na początek je obrałem, umyłem, pokroiłem w takie same kawałki, żeby ugotowały się w równym momencie. I teraz dodaję łyżeczkę soli i czekam, aż się ugotują. W międzyczasie pokroję sobie boczek. Mam tutaj boczek wędzony, bez skóry. Odciąłem sobie też kość. Surowy jest to boczek, to jest bardzo istotne. I kroję go w takie paseczki. Boczek wrzucam na zimną patelnię i czekam do momentu, aż się wytopi. Przechodzę teraz do czerwonej cebuli. Oczywiście możecie użyć białą cebulę, ale czerwona ma troszeczkę inny smak i cebulę kroję w piórka. A kiedy boczek się już wytopił, dodaję czerwoną cebulę i wszystko razem karmelizuję. Na patelnię dodaję mąkę i prażę. Prażę do momentu, aż mąka będzie brązowa. Kiedy mąka złapała piękny brązowy kolor, dodaję masło i muszę sobie to wszystko rozpuścić. Masło już się rozpuściło, zasmażka kolor ma piękny. Dodaję teraz bulionu i mieszam wszystko razem. Do momentu, aż nam się zagotuje tutaj. Cebulka już pięknie zmiękła, wymieszała się z naszym boczkiem. Teraz dodaję do tego dość dużo świeżego tymianku. O, tymianek to jest to naprawdę piękny tymianek, piękny zapach, piękny aromat. I teraz tak, dodaję angielski sos Worcester. Jedną łyżkę. On jest produkowany z czerwonej cebuli, więc idealnie komponuje się do naszego dania. I dodaję też portera. O, pięknie to wygląda. Z tego powstanie najlepszy sos do tych kiełbasek. Gotuję to jeszcze przez dwie minuty, a kiedy piwo delikatnie się zredukowało, pięknie połączyło się z naszą cebulką, wlewam moją ciemną zasmażkę i mieszam, mieszam. To wszystko musi teraz połączyć się ze sobą. Już mogę doprawiać, bo ten sos jest najważniejszy. Mm. Myślę, że dodam sobie tutaj tylko odrobinę soli, albo może więcej tego sosu angielskiego. O tak, jeszcze z łyżkę. No i sos będzie wyśmienity. Ziemniaki już się ugotowały. One muszą sobie lekko odparować, pamiętajcie, jak je odcedzicie. Następnie przekładam je do miski i przepuszczam przez praskę, póki są jeszcze gorące.
I kiedy ziemniaki mam już przepuszczone przez praskę, to teraz dodaję do moich ziemniaków ciepłą śmietankę, jedną dużą łyżeczkę musztardy francuskiej, zimne masło i całość dokładnie mieszam. No i moje puree praktycznie jest już gotowe. Ziemniaki mam już gotowe, sos oraz cebulkę też, więc na moją patelnię wlewam olej, bo zostały mi do usmażenia tylko kiełbaski. I mam tutaj nasze polskie kiełbaski. Tą kiełbasę robiłem sam. Tą kiełbasę muszę sobie tylko tutaj usmażyć. Pamiętajcie, że temperatura też nie powinna być zbyt wysoka, bo one będą strzelać. Dlatego po angielsku nazywają się one bangers. Jak ludzie wrzucają je na gorący olej, to one strzelają, wybuchają i dlatego tak je nazywają. I delikatnie na tym oleju podsmażamy sobie kiełbaski. Przyszła pora, żeby już wykładać nasze danie. Kiełbaski wykładam sobie tutaj, hop, żeby one odsiąknęły troszeczkę z tego tłuszczu. Mogę jeszcze je tutaj przeciąć i kiełbaski mamy gotowe. Więc wykładamy ziemniaki na samą górę. Piękne jedzenie, naprawdę piękne. Spójrzcie na to. Na to kładziemy dwie kiełbaski, jedną i drugą. Wyciągamy cebulkę, która tutaj jest skarmelizowana. No tak. Kładziemy ją na kiełbaskach i to wszystko zalewamy hojnie naszym sosem. Mm. I to jest naprawdę coś przepysznego. Ja wiem, że niektórzy narzekają na angielskie jedzenie i mówią: o, angielskie jedzenie jest niedobre, o, jedliście to, to i tamto. Być może tak jest, ale jeżeli spróbujecie dobrego, porządnie przygotowanego angielskiego jedzenia, właśnie takich dań prostych, troszeczkę w innej postaci, to na pewno przekonacie się do czegoś takiego. To jest tak zwany klasyk angielski Bangers and Mash. Przygotowany tak, jak być powinien. I słuchajcie, spróbujecie sobie takiego dania. Wszystkie składniki macie w domu, możecie sobie coś takiego zrobić. To jest naprawdę coś fantastycznego. Ja sobie teraz spróbuję kawałek tej przepysznej naszej polskiej kiełbasy. Do tego ziemniaki, sos, no i ta przepyszna cebula. Mm. To danie kojarzy mi się z czasami, kiedy mieszkałem w Anglii.
I zawsze ktoś robił właśnie taki bangers and mash. Jest to naprawdę niesamowite połączenie, bo mamy tutaj tłuczone ziemniaki. Ja troszeczkę podkręciłem to musztardą. Do tego fantastyczne, soczyste kiełbaski, przepyszny, gęsty, ciemny sos. No i oczywiście ta słodka cebulka, która jest na samej górze. To jest naprawdę coś niesamowitego. Zróbcie sobie coś takiego. Zobaczcie, jak może smakować angielska kuchnia u Was w domu. I naprawdę gwarantuję Wam, że polubicie to danie i od czasu do czasu zawita na Waszym stole. Proste, ale naprawdę może zaskakiwać. Ja się z Wami już żegnam. Życzę smacznego i do zobaczenia.